Puszcza Solska to jeden z największych i najbardziej urokliwych kompleksów leśnych porastających południowo-wschodnie obszary Polski. Pięknem tutejszych rzek, Tanwi i Sopotu, zachwycał się sam mistrz renesansu Jan Kochanowski, odwiedzający tę krainę z królem Stefanem Batorym w tysiąc pięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Gniazduje tu orzeł bielik, który tak jak wszyscy Polacy kocha wolność i szybuje wysoko. Tereny te, często zapomniane, bo na uboczu miejskich aglomeracji, stanowiły miejsce licznych walk partyzanckich. Puszczańskimi lasami prowadził szlak potyczek i bitew okresu powstania styczniowego. Tutaj, w okresie międzywojennym, rozwinęły swoją działalność związki strzeleckie. W czasie drugiej wojny światowej, w momencie masowych wysiedleń i pacyfikacji ludności Zamojszczyzny, młodzi chłopcy uciekali do lasu, by zaciągnąć się do oddziałów Armii Krajowej i stanąć w obronie swoich rodzinnych wsi. Liczne, udane akcje dywersyjne odstraszały Niemców, którzy bali się partyzantów i nie zapuszczali w leśne ostępy. W momencie załamania się frontu wschodniego wycofujące się wojska niemieckie postanowiły zlikwidować wszystkie oddziały Armii Krajowej i batalionów chłopskich, które stacjonowały w Puszczy Solskiej. Do największej w Polsce akcji przeciwpartyzanckiej władze okupacyjne skierowały trzydzieści tysięcy osób. Oddziały polskie liczące tysiąc sto pięćdziesiąt żołnierzy zostały okrążone i zepchnięte na tereny bagienne wokół Osuch. dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku doszło jednak do przełamania niemieckiej linii okrążenia, które okupione zostało ogromną daniną krwi polskich partyzantów. Zginęli prawie wszyscy dowódcy i pół tysiąca młodych żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego. W Osuchach, na największym w Europie cmentarzu partyzanckim, znaleźli oni miejsce swojego wiecznego spoczynku.
Bitwa pod Osuchami była elementem frontu walki z Niemcami, toczonej przez siły zbrojne państwa polskiego o niepodległość, suwerenność i biologiczne istnienie narodu. Członkowie Armii Krajowej i Batalionów Chłopskich byli żołnierzami Polskiego Państwa Podziemnego, walczącymi formami partyzanckimi, podporządkowani legalnemu rządowi Rzeczpospolitej na emigracji. Obowiązki żołnierskie dobrowolnie przejęli na siebie ludzie młodzi, pełni entuzjazmu, siły i chęci do życia. Każdy z nich miał swoje plany i marzenia. Pochodzili głównie z miejscowości położonych na południowym wschodzie Lubelszczyzny. W oddziałach zgrupowania służyli ojcowie rodzin, w tym wielodzietnych. I oni również posiadali pragnienia, plany oraz troski o bezpieczeństwo rodziny, dobro dzieci i ich przyszłość. Żołnierze walczący pod Osuchami to ochotnicy, od szeregowca do majora. Nie funkcjonowało w ogóle pojęcie naboru z przymusu. Znaleźli się w ich szeregach najbardziej wartościowi Polacy i Polki. Za zaszczyt poczytywano sobie możliwość bycia żołnierzem Armii Krajowej lub batalionów chłopskich. Wstępujący do zbrojnych organizacji niepodległościowych kierowali się wyłącznie poczuciem obowiązku wobec narodu i państwa. Żołnierze Armii Krajowej i batalionów chłopskich, którzy składali przysięgę wojskową, byli świadomi, że czynią to z miłości do ojczyzny i są gotowi do najwyższych poświęceń. I nadszedł dzień, kiedy przyszła konieczność oddania życia w imię wyższych wartości i racji. Dali tego dowód w bitwie nad Sopotem, nie szczędząc swojej krwi. Ich ofiara, po wojnie zamiast być gloryfikowana, była niestety bezczeszczona przez całe lata P R L u. Ci, którzy przeżyli bitwę, doświadczyli systematycznego prześladowania. Uczciwych polskich żołnierzy władze komunistyczne traktowały jako płatnych zdrajców. Od początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, dzięki zaangażowaniu różnych środowisk, także regionalistów i historyków, a głównie pracowników Gminnego Ośrodka Kultury w Łukowej, przywracany jest należny szacunek osuchowskim żołnierzom poprzez dokumentowanie i edukowanie, zwłaszcza młodego pokolenia Polaków. Tutaj, w ostatnią niedzielę czerwca każdego roku, w sąsiedztwie pobitewnego cmentarza odbywają się ogólnopolskie uroczystości rocznicowe. Tydzień wcześniej odprawiane jest nabożeństwo partyzanckiej Drogi Krzyżowej kardynała Stefana Wyszyńskiego. Wierność ideałom i patriotyzm pozostają żywe.
Coraz więcej ludzi z całej Polski dowiaduje się o tym szczególnym miejscu bohaterskiej walki i męczeństwa. Pierwszym pasterzem Kościoła katolickiego, który modlił się na tej partyzanckiej nekropolii, był biskup lubelski Stefan Wyszyński, wizytujący parafię łukowską w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Sam w czasie wojny był zaangażowany jako kapelan w działalność partyzancką. Szukany przez gestapo, ukrywał się na Zamojszczyźnie. Oddziały leśne Armii Krajowej z rejonu Skierbieszów zapewniały mu bezpieczeństwo, a on służył chłopcom z lasu posługą spowiedzi i Eucharystii. W dwa tysiące dziewiętnastym roku w Osuchach powstała partyzancka droga krzyżowa kardynała Stefana Wyszyńskiego z wierną kopią napisów stacji Drogi Krzyżowej, które prymas Polski sporządził na ścianach więzienia w Rywałdzie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Szlak Drogi Krzyżowej prowadzi od cmentarza, drogą leśną, na której pozostały bolesne ślady partyzanckich walk, aż do miejsca zwanego Krzywą Górką. Każdy krzyż upamiętnia żołnierzy z danego oddziału Armii Krajowej i Batalionów Chłopskich, walczących w największej w Polsce bitwie partyzanckiej nad Sopotem. piątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku ksiądz biskup profesor Jan Śrutwa odprawił nabożeństwo Drogi Krzyżowej kardynała Stefana Wyszyńskiego, udzielając błogosławieństwa wszystkim, którzy będą modlić się za poległych w bitwie pod Osuchami, rozważając stację Męki Pańskiej.
Niewiele starsi ode mnie chłopcy, którzy tutaj walczyli i ginęli, śpiewali w lesie różne pieśni i piosenki. One rozweselały im życie. Na pewno kochali grać w piłkę, śmiać się czy żartować. W tym miejscu, na Krzywej Górce, za Polskę oddało życie trzydziestu sześciu partyzantów. Dowódca tego oddziału Armii Krajowej, Kort, były harcerz, zginął, wracając po swoich rannych żołnierzy. Warto tutaj przyjechać, by przejść ten szlak bitewny, zobaczyć ziemiankę i dowiedzieć się o codziennym życiu leśnych oddziałów.